Bardzo pod górkę miałem do osiedlowej Żabki, ale było warto. Nowy bezalkoholowy Miłosław za cztery złote i nowe Falko za trzydzieści. Tutaj mamy matchę i yuzu, a tutaj Earl Greya. Otwieranie tych butelek zawsze sprawia mi przyjemność. Powiało jak z takiej świeżej paczki otwartej herbaty. Już miałem powiedzieć, że prawie niewyczuwalna jest herbata, że czujemy ją tylko w zapachu, ale tak zwany finish jest bardzo herbaciany. Nie za słodkie, ma tylko, upewniam się, dwadzieścia jeden kilokalorii w stu mililitrach. Falko jest mocno gazowane, ale to sugeruje już nazwa. Czy równie dobry będzie nowy Miłosław? Uff, bardzo intensywny zapach matchy. Tak wygląda. No dobre, po prostu dobre. Mimo pięknego wyglądu jest to chyba najmniej piwny napój z bezalkoholowych piw z Miłosława. Ewidentnie orzeźwiający, letni, mimo płatków owsianych nie za ciężki, ale mamy tutaj aż trzydzieści kilokalorii w stu mililitrach. Bardzo fajna mieszanka matchy i yuzu. Zrobił się z tego taki miks, ale te smaki są łatwo wyczuwalne. Mamy tutaj dwa bardzo dobre napoje, które pozwolą nam przetrwać do lata. A w lecie przydadzą się na pewno.